Siemanko, w dalszym ciągu nadajemy z Trutnowa. W tamtym odcinku mieliście okazję zobaczyć ptasią perspektywę oraz boulder, jedne z najtrudniejszych tras, jakie się tu znajdują, w szczególności ptasia perspektywa. W tym odcinku zajmiemy się Pod Jaskinką, moim zdaniem najlepszą trutnowską trasą. Pod Jaskinką dzieli początek z Piernikowym, to właśnie fragment, który w tej chwili oglądacie. Niestety kolejna sekcja była zamknięta ze względu na trwające tam prace leśne, więc musieliśmy skorzystać z objazdu. Nie dawało nam to spokoju, że nie przejechaliśmy tego fragmentu, więc podprowadziliśmy rower kawałek w górę i kiedy doszliśmy do momentu ścinki, zawróciliśmy.
Ale tu jest cudownie. <laughs> Zobaczcie na ten mech na głazach. No po prostu to miejsce jest jedyne w swoim rodzaju. Dochodzimy z Mateuszem do miejsca, gdzie już trasa jest zawalona gałęziami. No i lecimy w dół.
Jeżeli wrzucilibyście wszystkie trutnowskie trasy do gara i zamieszali, to wyszłoby właśnie Pod Jaskinką. Mamy tutaj wszystko, od wąskich ściółkowych fragmentów, poprzez szybkie fragmenty z zakrętami w bandach, po bardzo techniczne sekcje, między innymi sekcję Whistler, która jest e, chyba najbardziej rozpoznawalnym fragmentem trutnowskich tras.
<laughs> No. I powtarzam ten fragment, bo GoPro postanowiło, że się zatnie.
Okay, sekcja Whistler. W zasadzie są tutaj dwa problematyczne miejsca. Jedno to to, chociaż wydaje mi się, że nie będzie tu problemu z dohamowaniem. A drugie to to, gdzie musimy zmieścić rower. W zasadzie na zakręcie i kwestia, czy jesteśmy w stanie się tutaj w ogóle z tym ustawić. Nic, spróbujemy krok po kroku. Tu jest największy problem. O. Kurwa! <laughs> Prawie to przerzuciłem.
Tutaj byłem najbliżej przejechania tego fragmentu i to był w zasadzie jedyny fragment sekcji, którego nie udało mi się przejechać. Ale natychmiastowo miałem flashbacki z ptasiej perspektywy i tego, jak mostek mi się odkręcił i koło pojechało w drugą stronę, więc wolałem spasować.
<laughs>
Puszczam Wam tutaj jeszcze zmontowaną sekcję Whistler, żebyście mniej więcej mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda, gdyby to udało się przejechać w jednym ciągu.
Aha, okej, to jest tyle. O, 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 o.
No muszę wam powiedzieć, że ta pod jaskinką jak, naj, jak na razie chyba najbardziej mi się podoba, chociaż sprawia niesamowite problemy ta sekcja Whistler. E, no trzeba mieć dobre trialowe umiejętności, tak samo jak na ptasiej perspektywie. E, tutaj trzeba umieć przerzucać rower przez progi. Nie bać się tego przede wszystkim. E, niby trasa jest praktycznie prosta, ale są fragmenty, e, no te, te, te problematyczne fragmenty po prostu e, w nich te kamienie są ułożone pod takim troszkę dziwnym kątem po wczorajszej przygodzie, gdzie ten głaz, z którego spadłem, był bardzo podobny. No troszeczkę mam obawy i wolę to zrobić na spokojnie, o ile nie, nie zostawić całkowicie. Eee, bo jeszcze dwa dni jazdy przed nami, więc naprawdę szkoda by sobie było zrobić krzywdę. Eee, żeby to wyczyścić, to naprawdę muszę się spiąć i chyba wydaje mi się, że nie mam na tyle umiejętności, żeby to na tą chwilę zrobić. No ale zobaczymy. Po obiedzie i piwku. Bądź też kofoli, może piwko <laughs> przed tym to nie jest dobry pomysł. <laughs> Okej. Kurczę. Następnym razem. Dobra, z tego co kojarzę, to tu jest ten bardzo szybki fragment. Mysia Diru, mysia dziura.
Mysia Dziura, czyli przedłużenie pod jaskinką, jest oznaczona jako trasa czerwona.
Tutaj chyba nie ma jakichś niespodzianek dużych.
Powiem szczerze, nie urzekła mnie niczym specjalnym. Bardzo fajna na zakończenie pod jaskinką. Tak po prostu na rozluźnienie i odstresowanie po tych ogromnych kamiennych wyrypach.
O, drzewo, drzewo, drzewo.
W tym momencie powolutku sobie kończymy. W kolejnym odcinku możecie spodziewać się Piernikowego, jednej z moich ulubionych tras z Trutnowa. Będzie to też ostatni odcinek z tego miejsca. Tymczasem trzymajcie się, do następnego.